Cześć, witajcie, jestem Matuss i dzisiaj razem z Fafkiem zagramy sobie duo na Supremach i jesteśmy w drodze po Globala, bo mieliśmy tam trochę tych meczów wygranych, w ogóle przywitaj się, cześć.
Witam was wszystkich bardzo serdecznie.
Tak, więc mam tych trochę tam meczów wygranych, wbiłem raz Globala, miałem go przez jakieś tam kilka miesięcy, później spadłem, wbiłem za tydzień znowu i po jednym meczu znowu spadłem. I teraz wbijam na nowo.
No, moja historia jest podobna. No, prawie dokładnie tak samo.
No więc jesteśmy, <laughs> tak.
Prawie dokładnie tak samo.
Prawie tak samo to, prawie, prawie. Tak więc będziemy wbijać jego jeszcze raz. Jeśli chcecie kolejny odcinek właśnie z jakiegoś takiego duo matchmakinga z randomami, to łapeczka w górę i na przykład zrobimy sobie na kolejnej mapie jakiś kolejny odcinek.
A to myślę, że on tutaj ładnie powycina, jak ludzi zachowują się na matchmakingach.
Tak.
Wczoraj mieliśmy na przykład taki mecz, że byłby po prostu idealny do pokazania na YouTubie.
Ale niestety nie nagrywałem, przykro mi.
No dokładnie.
Może ten gościu u nich nie wejdzie.
I co, i GG?
Ta.
Najszybszy mecz w historii! Ukazany na portalu YouTube.
Hello?
Yo.
O!
Yo, yo, yo!
A, dobra. Gang. Idę shorta, nie?
Ponio.
Chyba cicho. Mid coś, wychylę mida.
Wychylaj, wychylaj, ja jestem aparty chyba.
Jest na zakręcie. Masz tam coś?
Jeden w domku. Tak, jednego.
Okej. Ta. Watch out under.
Podchodzi?
No one slope. Connect, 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 connect.
Idę im tam pomóc. Kurde. Pójdę od CT, może tak będzie lepiej. Nice. W ogóle czemu nikogo na A nie ma?
To mid, to mid, to mid. Connect, connect, connect.
Właśnie nie wiem, nie rozumiem. A, paka.
One palace, palace A. Ninja, ninja.
Jungle, jungle.
O, ja mam 9 HP, dobra, nie wychylam. Plenty gay, minus 30 HP. 30 HP ma minus. City one. Behind firebox. Na standardzie jest.
Serio?
Tak. Dwóch ma mało. Jeden ma mało. Ostatni ma mało.
Reload, blade.
Nice try.
Reload blade!
Kurde, ale sfailiłem.
Why you are ham? And prostak.
Ham to szynka przecież.
Right. Right.
Why you are szynka? <laughs>
Mid two people.
Dobra, pomagam mi to od razu. O! Two guys mid. Kurde, ale frag jest. Dawaj.
Może 1 do 1.
Connect i short może ci iść też. Sam zostałeś.
1 na 4 easy.
I co, dasz radę? Dasz radę? Tak jesteś cwany?
Pewnie.
O! Głowa siadła.
Głową ładny dostał.
Ale ta pestka tam.
No. Tapa dostał. Teraz eko i...
Dawaj, skrócimy B.
O dobra. Dropnął coś. Ja biorę.
O. To miło z jego strony. A to jest P2000.
O, P2000. Nice. Thanks for drop.
Zawsze coś. <laughs> Nie rozbijaj, nie rozbijaj.
O, taktyk, taktyk.
Szczegół, że i tak skracamy, ale...
CSGO Wikipedia.
They're mid.
Leży jeden.
Nice, Matuss, ja podjadę.
Nice.
25 HP, connector.
Mamy po kałaszku.
Ja mam 0 HP.
Pięknie. Ja mam 60.
Shorty nam wbili chyba.
Chyba ja.
It can be B.
B probably, B side.
Yeah. They push the short.
B?
Maybe.
Yeah.
Ta. Ale jaja, co? Nie ustawiaj się tak ten, idź po lewej, ja po prawej.
What the fuck is that timing, blade?
Kurde! Minus 50.
Szkoda ma.
Zablokowałem się o ściankę, jak chciałem taki movement zrobić. Ty, ale prawie to ugraliśmy, no.
Tak, i to bardzo ładne. Co ja nic nie miałem, miałem P2000 miałem.
No. No. Prawie tyle co ja. Ej, to miałeś lepszą, bo ja miałem P250, a ty miałeś P2000, czyli lepszą wersję.
No tak, bo 2000 1 0 więcej, czyli w sumie...
Dokładnie.
A, dobre.
No.
Oh, what is low? 215 HP.
Pod B jest cicho. Kurde, serio na fullu oni tak tam popadali.
Ładną mizerię grają na...
Ta. No, ty upa już bez.
No bardzo dobry teraz. No nic nie zrobię, no bo co mam zrobić?
No i co teraz, no. Save może, co? Albo popikuj jakoś. A.
Jezu, jeszcze mi się tak ruszył. Miałem easy dwa fragi.
I na schodach był wtedy jeszcze.
Tak, wiem, ja go widziałem. Miałem easy dwa fragi.
No.
Oho.
Dobre, dobre.
Był bait. Czekaj.
Connect.
Jest przy underze.
Kurde, ale przeciągnął.
Oho! Oho!
<laughs>
No, tak ustawiliśmy.
Nie no, nie stałem za tobą. On tak full auto ciągnął, no.
Serio? Co ma tu? Przegrywamy, rozumiem, ten mecz 16-0.
<laughs> Jasne. Ale kurde, jak to tak dalej będzie wyglądało, to chyba ja.
Tak, globala Mateuszu nie nabijemy.
Tak, globala się nie wbije, no. Masz rację. Patrzysz B aparty, ta? Smoke short. Kurde. Kiepsko. Connector, yeah. Ladder room, ladder, jungle, jungle now.
Lol, it's fake. Why?
Ta.
No info.
Uważaj drabinkowy. Kurde, konektor. Co to za mecz? Ej, weźmy się zamieńmy. Chodźmy A. Nice. Guys, can I go away with Fafik?
Yes.
Thanks.
Yes.
Yeah, okay, let's go. Do it.
Ja wbijam pałac, mam respa fajnego.
Let's go.
Dobra, to weź wbijaj pałac, ja stoję Mati CT i nie patrzę tylko na jakby, co nie?
Ta. Dobra.
Patrzę po prostu rampę.
Kurde, wbijam pałac, wyciągam kałaszka i wygrywamy. To jest taktyka. Nie ma pałac.
On down, on ramp.
Palace clear. No!
Yes, around the
Jest.
Zajebiście Mati.
Ale mam 40 AP.
O to chodzi. Jest kałach na rampie też jakby co.
Na rampie?
Tak. Mogli zasmokować.
Dobra, spoko.
Smokuję.
Ja zasmokuję pałac. Akurat jak my poszliśmy A, to nagle tam ci B sobie wbijają.
Też mi tak później, bo...
Ale paki nie było, nie? Ja zostanę.
Paka B.
Na pewno? Okej. Good job.
Oj, kurczę, jak wczoraj był dzień na Ema, co Mati widziałeś? Tak dzisiaj chyba za WP, bo naprawdę ładny.
Ta.
Stop talking, blue! Lol, why?
Lol, why? <laughs> Tak, wczoraj graliśmy taki meczyk, gdzie gościu w ogóle nic nie gadał i mówimy, żeby jakieś info podawało, a typek napisał look radar.
No.
To było piękne.
Izako Boars i wszystkie teamy ogólnie się nie porozumiewają między sobą. Po prostu wszyscy patrzą na radar.
Ta.
W końcu radar po to jest stworzony, nie?
Właśnie po coś go zrobili, no.
Właśnie.
Tylko że kurde nikt nie patrzy pałaców i to jest problem. Rampa. Fleszuję, uważaj, dobra?
Patrzę, patrzę, patrzę.
Fleszuję.
Palę tam ma.
Też. Leży. Nice. No i picobello.
Good job, guys.
No i pa, poszliśmy to i od razu dwie rundy.
Tak, no bo straszną mizerię nagrali. I ich puszczali, nie wiem, co oni kryli, jak.
No. A jak w ogóle ta pierwsza pistoltówka, to przecież na nikogo nie było. Gościu z pałacu wyszedł normalnie w BS.
No nie, źle. Dobra, spokojnie, to jest do zrobienia meczyk, klikamy.
Ta. O kurde. <laughs> Nie pytaj.
To twój?
Mid three.
Ta.
Patrzysz pałac?
Nie właśnie.
To patrz pałac.
A nie mam jak za bardzo. Albo tak będę stał, pa.
To stój tak.
Oh fuck me, man.
Tylko z rampy mi nie mogą wyjść.
Konekta mogą, czekaj, smokuję.
Idę konekta. Idę konekta. Under window. Leży.
No i Mati?
Idę pod okno. Jest na krzesełku. I pod B.
Serio. No to.
No, graczy klasy światowej nie mamy, tak.
Jest B chyba, nie? Cio?
Idę shortem.
Okej, ja wchodzę kuchnię powolutku. Jeden leży z kuchni.
Nice. Nice.
Drugi leży. Kałacha podniosę.
Ostatni jest chyba za BS-em.
Murek, murek.
Mamy to.
Jak my, Mati, jesteśmy chyba bez duo EU, co?
Chyba tak, chyba tak. My to robimy po prostu ten mecz. Ty dwa fragi, tak?
Let's go. Tak.
No, ja trzy. <laughs> Sami wygraliśmy rundę.
Ale jakie na wbiegu w ogóle za WP, o co chodzi?
Ta. No ten CM, widzicie, nie dość, że nie zabija, już kij z tym zabijaniem, ale żeby chociaż info, gadał coś, komunikacja, bo nawet nie wiedzieliśmy, że oni na B wbijają.
To widać, widać. No. No ja wiesz, to akurat tej serii patrzyłem na radar, nie?
No ja też, no ale wiesz.
Widziałem, że ich powybijali, że weszli to będą do SB.
Powinni powiedzieć, gdzie na tym B chociaż.
Patrzysz party? Patrzysz, tak?
Nie, nie, ja jestem w konekcie jak coś. Ale tak skaczę trochę, wiesz.
Jeden rampa był. Wychylił, zobaczył, że WP.
Jest pałac jeden, mam 30. Na rampie coś też i pałac, i mid, wszędzie w ogóle, ci już popadali. Pałac, pałac minus 68, 30 AP ma. Może już być w BS-ie. No i masz jak coś. Ohoho. Lipa, kurde, bez żadnego. O, dobra, jest frag.
Nice try.
Wariactwo, jedno wielkie wariactwo.
Kurde, bez żadnego obicia nawet oni chyba zginęli. Jak tu coś takiego wygrać? Pa ile my mamy kasy, ile oni mają? To. Wchodzą, a fleszuję, fleszuję, uważaj.
Yeah, people mid.
Był jeden, cofnął. Palę. Był na rampie. Connect.
Connect, connect, connect.
Ten koleś jest niezły nie? Nice.
Look palace, please.
One last slope.
Na rampie był, nie? Ostatni.
Chyba tak.
Chcesz szafkę?
No właśnie, no.
He ran back.
Stay on B. A? Nie wierzę, nie.
It's mid.
Ja pierniczę, to przegrałem.
Man, I have 11 HP. Ja nie jestem dobry za WP, wiesz o tym.
No, cio. Hej.
It's a.
Uhu! Superman.
Oh yeah. Wezmę ci ze skinem.
Dzięki, mordo, to teraz większy skill.
Tak, bo ja powiedziałem ze skillem, nie ze skillem. <laughs>
Okej, paka jest.
O, dwóch. Nice. No i na B chociaż coś zrobili, nie?
Nice, let's go.
Jak im raszują z jednego miejsca.
No cóż, no a trzeba bardziej skillowych graczy po prostu.
Dokładnie, dokładnie.
A że my oczywiście jesteśmy najlepsi w tą grę i w ogóle na nas nie ma mocnych nikogo. <laughs> Jesteście po prostu top 3 w PL.
Te top 3 w PL. Pś, pś, pś.
<laughs> Pozdro dla kumatych.
To.
Ci kumaci to za dobrze mają. Cały czas pozdrawiani.
Ej, właśnie, no to jest takie trochę niesprawiedliwe dla niekumatych.
Że wszyscy no, że wszyscy kumatych pozdrawiają. To pozdro dla niekumatych w tym odcinku też.
Ja podjadę tam.
Mida! Konektor!
Leży z rampy jeden. Uważaj pałac, nie? Pałac. Leży.
Leży?
Ta. Ty, bo jest 3 na 2. <laughs>
There's an up in window.
No, wyszedł. Porobieni. Nice.
Hello, blue, please! Oh my god.
Hello! Hello! Rampa leży.
Nice. Tylko ten pałac, kurde. Nice.
Rampa leży.
Patrz rampę, patrzę pałac.
Pałac nic nie ma już. Pana to.
Last mam.
Biorę awkę.
Gietrek. Po tej rundzie.
Tak się robi wynik z 5-0, 7, nie, 6-0 było. 6-0, 7-7, proszę bardzo.
Po prostu trzeba zmienić stronę.
Dokładnie, jak ktoś nie umie kryć A, to się zmieniamy na yellow. No i kto tu otwiera? No, best duo EU.
Mati musi zrobić poradnik, musi zrobić na YouTube.
Tak, jak wygrać grę, zmienić strony.
Tak. Jak zrobić comeback życia.
Jak zrobić comeback is real. Wyjechać do Izraela.
Jak wygrać przegrany mecz.
O.
I to takie, wiesz.
Ej, dobry tytuł. Rampa! Nie, to ty, kurde.
Sorry.
Kup se resory.
I Mati już wjechał rampę.
Rampa, rampa, no. Pałac czysto. Palę tam ich. Leży.
One mid. I'm so fucking fuck, fuck.
Co?
I think there's two mid.
I'm so fucking fuck, fuck.
Kwa, kwa.
Ale flickshot, żebyś to widział.
Nice.
Szkoda, że nie zobaczysz na nagraniu.
<laughs>
Znowu pozdro dla kumatych.
To ja pozdrawiam niekumatych, żeby też się nie czuli gorsi.
No i widzicie, jaki Matuss jest fair.
Ta.
Ej, to jednak dobry youtuber jesteś.
To jest sprawiedliwość wszystkich. No i nice. Mamy 8-7. Good half.
Bardzo ładny wynik.
Tak.
Good call.
Patrz, jako jedynie nie mamy 10 deadów.
Bo my kozaki.
Czyli można powiedzieć tyle, ile razy zginąłem, tyle rund przegraliśmy.
Okay, guys. Let's go B, okay?
Wszystko mówi samo za siebie. Let's go B.
Let's go B, dokładnie.
Dobra.
No, myślę, że zagrać B, ale chyba.
Tak, szczerze, nie lubię tej taktyki let's go B, ale dobra.
Ja też średnio, ale no trzeba wypaść.
No, to niezłe B. Czekamy czy wbijamy? Już nas słyszeli.
A, wiem. <laughs> Teraz kontakt. Najbardziej.
No ja z paką nie pójdę pierwszy. Zapraszam, zapraszam. Go, I have bomb, I have bomb. Go B, go B.
Why you say?
Go B, I have bomb!
I'm tired, wait. You can drop the bomb and go.
Dobra, w dupie ich mam. Idę to A, serio. Wbijanie z nimi to jak wbijanie solo, nie?
Czy ty to widziałeś? Ja walczyłem z gościem, odwracałem jego, w sensie odwracałem uwagę, no walczyłem z nim tyle czasu.
Czekaj, cicho, cicho, pal. Ja to ugrywam. Ryzykuję, nie patrzę. Serio?
Naprawdę. Jezu, jakie raczysko.
Ale serio oni nabrali się na coś takiego, że...
Tyle czasu biegłeś, nie?
No właśnie, tym bardziej, że wy nawet nie wbiegliście tam na B, na BS-a.
Ale nawet w ogóle, co zrobił ten team, to ja nie mam pytań. Tyle walczyłem z gościem, oni by poszli.
No ja tak już się tam wychylałem, ale mówię, kurde, pakę mam, jak zginę, to przypał. No, guys, guys, please.
You guy, please.
A, idę pałac.
You guys please?
Dobra, jak on idzie, to ja nie idę.
One steps.
Kurde, nie zdążyłem.
I patrz, i on czeka, nie? Na okno, gdzie już będę trzy shorta i ty w ogóle nie patrzy na Undera, nie? No, z connecta musiał mu wybiec. Co z tego, że musiał smokować shorta.
Nie no. To jest przykre, że tacy ludzie grają w takie gry. Znaczy nie no, niech se grają, ale kurde...
Znaczy, no nie, nawet nie tyle, co jest po prostu przykre. Przykre jest to, że jakby nie umiejętnościami przegrywamy, tylko po prostu tym, że oni...
<laughs> Nic nie robią drużynowo, no. Bo to już kij, nie każdy musi umieć strzelać, nie?
No właśnie o to chodzi. Zresztą, nie trzeba aż tak dobrze strzelać, żeby wygrywać mecze.
No to. Ło!
Właśnie. Właśnie trzeba tak grać, musimy wyjmować i
Ta.
zdobywać te takie, jak to tam, no te, wiesz, takie, te rundy całe.
Ta, całe rundy. Nie połówki.
Idę pod B powalczyć.
Ej, no już jest na besie.
Did I?
Nice. Chodźcie, chodźcie.
Czego paka w ogóle jest.
No bierz pakę i chodź.
A mi mida pewnie skróci, już wie.
Connect, connector. Minus 25 HP.
Jo, Mati.
Kurde. Może iść B.
Więc ale to mam really big problem.
Dobra, ostatni dżungla.
Kitchen.
O, Tomek musisz. Wszyscy w komentarzach Tomek musisz. To będzie ciężkie. Skupienie. Nice.
Full control.
Wychylił na... Tak średnio wychylił trochę, no ale...
Mi ta wupa leży.
Nice. Już myślałem, że nas dojedzie. Wezmę tą pakę, bo ci to nie wezmą, kurde.
Let's take it.
Plantuję na dżunglę, na shorta, na shorta. CT chyba ostatni.
City last.
Fleszuję. A nie, tak, CT.
On tam ucieka na B.
Gonię go.
Ty gołębi, he's saving.
Okej, ja biorę kałacha, bo to chyba był.
Dobra, ja chyba to wychylę na szybko, nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
Wiesz co, oni smokują i najdują.
Ale mam respa, ale mam respa.
No dobra, ale wiesz.
Patrz na skillu.
Uważaj. O nice, akurat nie zasmokowali.
Bo ej!
Leży dżungla. Pięknie.
I think this like there.
A ten na B leci z paką, serio. Jeszcze w smoku plantował. Jezu, jak on by stał w smoku, ten antyterrorysta i by ninja.
He's the jungle, I think.
Nice. Jakby jakąś ninja odwalili, to nie wiem co.
Aha, byłoby śmieszne. Przebieg.
To nie jest nade. Nice. Nice, Tomek!
Tomek w formie!
Tomek w formie. Dawaj, bomb, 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 bomb.
City one, City one. 21, 21.
Dobra, na fragi trzeba robić, bo bomba leży. <laughs> O nie.
Oh my fucking god, are you serious?
Idzie dżungla. Tylko ja nie zejdę bez tupnięcia.
To stój na tym.
On jest dżungla.
Dokładnie tak, Mateusz. Bardzo, bardzo, bardzo.
Wyczułem go!
Bardzo tutaj dobre zachowanie Mateusza. Bardzo szanuję.
Dzięki, dzięki.
Jest to bardzo tutaj dobry gracz.
Dzięki, działa. No ewidentnie tutaj dwóch zawodników w naszej drużynie prowadzi tą ekipę do zwycięstwa.
Wydaje mi się, widać, że top duo, widać, że top duo.
Tak, u nich tam jeden ziomek niestety jest. No, nam się trafiło dwóch takich dobrych graczy.
Tak.
Maybe game sense? <laughs> Dobrze.
Top 3 w PL.
Nice. Nie idę z paką, nie idę z paką.
Najlepsze duo. Matuss i Fafi Keł.
Ło! Skąd on do mnie strzelał? Idę zaplantować teraz dla punktów. <laughs> Żeby mieć tyle samo co ty, patrz. <laughs>
Hej, naprawdę. Kozacki meczyk. Lubimy go strasznie.
Ta, fajnie, fajnie, no. Dawaj.
Jeden przy schodach.
Dobra, chciałem tak przeciągnąć. Jeden na boksach, jeden za fireboxami. Kurde. Jakby to tak siadło, to by było piękne, no. Ale niestety. Fireboxy jest jeden.
Sorry, miałem laga.
Okej. Już z fireboxów leży jak coś.
To mogłem wychylić, ale mówię, zlagowało mnie.
No, no. Masz palaka jak coś, nie? Nice. Ostatni został, tylko uważajcie, to jest ten najlepszy. Dżungla. Don't peek. What? Jezus Maria. To było złe. Znaczy bliskie niepowodzenia.
Nie, na szczęście tego nie widziałem.
No, to może i dobrze.
Faktycznie jak to jest, że można jednak wygrać mecz we dwójkę.
No oczywiście, że można. Nawet samemu jak się zrobi 40 fragów, to można, no. Dobra, 3H, 3 guys A, go B. Niepotrzebnie już to robię. No i git, oni się teraz cofną z B na A.
Tree or three?
Tak.
3.
A tree.
3.
A tree guy.
Yeah, drzewo.
A, na punkty lecisz, widać.
Nie, już wolałem stać w tej kuchni, bo coś czułem, że on zginie i tak wiesz.
<laughs>
Mówię, będzie przypał, będzie przypał.
Ta. Pa, teraz ja robię 3 fragi. Ty 0 i mamy tyle samo.
Tak?
Ta.
No dobra, próbujemy.
Robię 3 fragi i 3 asysty i będę miał tyle samo, takie same staty. A ty zginiesz za 0.
No, mało realne, żeby zrobił 3 fragi, 3 asysty, ale...
<laughs> No. Ej, no nie, jakbym ciebie obił, to ja też dostaję asystę.
Właśnie nie wiem, wątpię.
No. Znaczy kiedyś tak było, nie wiem, czy tego nie zmienili.
Czy jak zabijesz swojego, to dostajesz normalnie asystę, jak zabitego przeciwnika?
Jest CT, City, City One.
Prawda czy fałsz?
Smokuję CT. Kurde. Mam 13 AP, ciężko będzie. Jest na CT nadal. Huhu. Jest dżungla, minus 27 i schody chyba.
Yes, my friend, bait this.
Schody, kanapka jest aktualnie.
Bait.
Kanapka, dżungla i CT.
Czekaj, bo rozmawiałem, wiesz?
Okej.
Tata wrócił z pracy. Ale teraz czas, żeby ugrać klacza, słuchajcie.
Okay. Dobra, to było ciężkie. Ale po ile my rund wygraliśmy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem rund bez przegrywania.
Andale, andale! Yeah, fuck you, man. Fuck you. Please drop me.
Sikalafon. Każdy dba o swoją ekonomię.
Please drop. Thank you. Thank you.
Ej, dobra, ja wbijam B teraz na pełnej. Mocni spiżowi na pełnej.
No B?
Ta.
Ja tego mida pikuję znowu.
Dawaj. Na B jest ciężej wbić. Ta. Dupa!
Kurczę, mnie też zabił.
Wyrzuciłem kałacha w biegu, bo chciałem pakę, bo ten mi pakę wyrzucił, jak ja raszowałem. No kurde, to się nie mogło udać, musiałem zawrócić.
Boże. Mati useless player.
Aha.
Nie żartowałem.
Pana to.
W oknie zepsułem na midzie.
Pana tego uselessa.
Patrz, pokażę, że nie jesteś useless.
Dobra. Teraz się stresuję.
No o to chodzi. Oglądam cię, patrzę na ciebie.
O nie.
Obserwuję.
Ta publika. To mnie onieśmiela.
Przyglądam się tobie.
Pa. O Jezus Maria. I short.
Short, short, short.
No nie, dobra. Wow.
<laughs> Lol.
Esik?
<laughs> Jasne.
Gdzie ostatni?
That guy was a set. Do something useful, Blue, please. I beg you.
Where is last? Gdzie paka? O kurde.
Paka w.
Ho, ho!
Nice.
Hell yeah!
Ejsi!
Thing, dude.
Tak się robi.
Ale nie, i przegonił, i przegonił.
<laughs> Przegoniłem, <laughs> przegoniłem. Ale widzicie...
Proszę państwa, cóż za emocje, cóż za gra Mateusza.
Nie, ładny meczyk, ładny meczyk. Ładny mecz.
Piękny meczyk, naprawdę piękny meczyk.
Piękny. I to jest dowód, że da się we dwóch.
Także słuchajcie, jeżeli chcecie więcej takich odcinków razem ze mną, to słuchajcie, zostawcie łapkę w górę dla Matussa pod tym filmem i będzie więcej takich MM-ów.
<laughs>
Że wam się podobało.
Tak, więc jeśli chcecie, to tak jak powiedział Tomek, lajkujcie, a my widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.
Elo!
G fucking G! Nie ma awansu. Jakbyśmy pewnie to... Jest! Global! Mam!
Nice.
<laughs> Udało się. <laughs> Nareszcie, tak więc słuchajcie, jeden meczyk dalej i Global siadł.
No.
30 fragów. Znowu z Fafikiem otwieraliśmy.
Woohoo!
No team był znowu średni, średni można powiedzieć. Średni.
Znowu my top duo oczywiście.
Tak, top duo, tak więc mit potwierdzony. Trzymajcie się i cześć.
Elo.